Jesteśmy na stacji Racławicka i mamy tutaj zepsutą windę niemarkową. A patrzcie, o. Jeździ, a nawet dyspozycja. Sama. Nie wiem, co się z nią stało. Chyba się po prostu popsuła. Zobaczymy, co się stało na dole. My jesteśmy tutaj. I tutaj jest też awaria.
Tak.
Niestety.
Nie?
Zepsuła się.
Jak nie to ile tam
Niestety.
szukam po internecie właśnie tam tego to.
Taka to sytuacja z tymi niemarkami ostatnio jest. Zepsuła się.